Izba Dyscyplinarna nie jest częścią ani Sądu Najwyższego, ani nie jest legalnie funkcjonującym sądem, powiedział były pierwszy prezes Sądu Najwyższego profesor Adam Strzembosz. Dalsze funkcjonowanie tej izby w moim przekonaniu jest działaniem przestępczym. We wtorek prezydent Andrzej Duda podpisał nowelizację ustaw sądowych, która m.in. poszerza kompetencje tej izby. Podpisana przez niego nowelizacja ustaw o ustroju sądów powszechnych, Sądzie Najwyższym oraz niektórych innych ustaw to dyscyplinująca sędziów ustawa nazywana represyjną lub kagańcową. Wprowadza m.in. odpowiedzialność dyscyplinarną sędziów za działania kwestionujące skuteczność powołania innego sędziego. Nowe przepisy rozszerzają kompetencje Izby Dyscyplinarnej, nieuznawanej przez Sąd Najwyższy. Wprowadzają także zmiany w procedurze wyboru pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Jestem emerytowanym profesorem zwyczajnym Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego oraz 8 lat kierowałem Sądem Najwyższym. Jestem odznaczony Krzyżem Wielkim Świętego Grzegorza Wielkiego oraz Orderem Orła Białego. Może to nieskromne, co mówię, ale chcę powiedzieć, że mam jako takie kompetencje, żeby się wypowiadać w tej sprawie, dla której się tu spotkaliśmy, powiedział profesor. Jak ocenił, mamy zatem do czynienia z odrębnym sądem, sądem specjalnym, a zgodnie z polską konstytucją sąd specjalny nie może w Polsce funkcjonować poza stanem wojennym. Izba Dyscyplinarna nie jest ani częścią Sądu Najwyższego, ani nie jest legalnie funkcjonującym sądem, bo musiałby być to sąd specjalny, wyjaśniał. Jakby nie oceniać słów profesora, problem w Polsce jest bardzo dotkliwy, przede wszystkim dla przeciętnego Kowalskiego. Daj znać, czy zgadzasz się z jego wypowiedzią i sprawdź film, który ci właśnie wyświetlam, żeby dowiedzieć się, jak sędziowie szastają naszą kasą. Cześć!